Przyjechałem do Alana akurat dzisiaj prywatnie, żeby mi wyserwisował, przywiozłem mu motocykl mój. Mamy pytania, słuchaj Alan, bo pojawiły się komentarze, że chyba nasypałeś jakiegoś glutenu do tego oleju, a Fordy są bezglutenowe. To tak było?
Nic nie sypałem. Jak, jak
Czyli, czyli co, klient powiedział sto trzydzieści tysięcy, serwis A S O,
tak mi powiedział. Natomiast myślę, że ktoś go oszukał i tego oleju nie wymienił po prostu i to auto przejeździło sześćdziesiąt tysięcy, bo po trzydziestu tysiącach zdarzało mi się olej wymieniać i nie wyglądał tak.
ale nigdy nie było aż tak.
Nie.
No więc nikt tu nikogo nie robi w balona.
Absolutnie.
Tak było i to widzieliście w naszych filmach. Auto wyjechało w własnych siłach?
Wyjechało i klient pojechał na wakacje, nie dzwonił, więc prawdopodobnie dojechał.
No, jak przyjedzie na kolejny serwis, to co? Dogramy, jak wygląda olej po...
Dogramy, zwłaszcza że zaleciłem mu po powrocie z wakacji kolejną wymianę oleju. Wtedy może już w końcu będzie ten olej w miarę klarowny i taki, jak powinien być.
Tak, także oczekujcie na kolejne filmy i zapraszamy do Alana N M Auto.
Zapraszam.
Jeszcze jest w remoncie, ale już niedługo wielkie otwarcie.